W poprzedniej części. Kamil! Zaraz będzie ci niedobrze, jak ci do dupy nakopię. Kurwa. Tu nie ma zwykłej stacyjki. Patrz teraz. Marek, co to był za klucz? Cii, na razie mi tu nie mrucz. I co teraz? Wydaje się, że nikt nie zareagował. Poczekajmy jeszcze chwilę. Kamil, budź się zaraz! Budź się! Co jest? Nie chrap, bo cię słychać na całe krzaki. To co, drugie podejście? Ale masz inny klucz? Kupić ciula, już wiem, dlaczego alarm się włączył. No nic, idziemy. Tylko ostrożnie. Teraz jest okej, możemy wsiadać. A dlaczego wcześniej nie rozblokowałeś alarmu? Później ci powiem. Teraz czas go zajumać. A ja dalej nic nie kumać. Grunt to zachować spokój. Zapnijmy pasy, jakby nigdy nic. Nie panikujmy, bo wszystko się spierdoli. Nic się nie spierdoli. Wyłazimy, spierdalamy stąd! Kurwa, wiedziałem, że się spierdoli!
Marek, kurwa, ale żeś nas teraz wjebał! Zamknij pysk, kurwa! Zamknij! Jak się wychodzi z samochodu? Kurwa, normalnie tego się teraz nie da normalnie wszystkiego zrobić! To co, mam być nienormalny? Ty jesteś nienormalny! Czyli dam radę wyjść. A wyłaź, ja zostanę! Ja no co ja mówię, też chcę stąd spierdalać! Wypuśćcie mnie! No co ty, pasy! Kurwa, puść mnie! Marek?